Po czym wiem, że Kościół katolicki ma rację? Bo jako jedyny, jako jedyny ze wszystkich innych, powiedzmy, kościołów jest prześladowany. Żaden inny, jeżeli można nazwać inne zgrupowania ludzi wyznających jakąś wiarę kościołem, to jedynie Kościół katolicki ma kłopot taki, że jest na siłę zwalczany. Co oznaczałoby, co potwierdzałoby jego prawliwość, prawdziwość. No. Więc y, należałoby zadać sobie pytanie, czy to, za czym ja nie chcę iść, nie jest przypadkiem tym, za czym warto iść? Zapraszam i polecam. Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i bye. Pa, pa.